Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Sniki, fajnie, że jesteś, fajnie, że wpadłeś, zostaw łapkę, subskrypcję, baw się dobrze, bo to jest najważniejsze. Witam was w trzecim odcinku Olden Ery, gramy sobie schizmą, testujemy sobie schizmę. Pierwsze dwa odcinki dość fajnie żeście oglądali, fajnie reagowaliście, były nawet jakieś komentarze, bardzo wam za to dziękuję, bardzo mi miło z tego powodu. No a dzisiaj sobie zagramy trzeci, kolejny odcinek testowania tego dema, testowania tej frakcji. Zobaczymy, jak mniej więcej to wszystko gdzieś tutaj będzie. No skończyliśmy turę, więc mi... Jamy turę, bo nie mieliśmy kasy nawet, żeby realnie coś wybudować, o ile dobrze pamiętam. Dobrze, nie będę tutaj pieprzył za dużo wstępu, za dużo s- i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wam się spodoba, to po prostu weźmiecie w tym jak najbardziej udział. Okej, no zrobimy sobie trochę tej kasy i, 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 i gdzieś tyle. E, zastanowimy się, bo gdzieś myślę, że chainowałem jednostki. E, tak, właśnie tak było, więc dosyłałem sobie jednostki. E, może możemy coś ulepszyć. E, czekajcie, których ja miałem? Widzicie, i to mnie wkurza, że ja nie wiem, który kuźwa to jest które ulepszenie, nie? E, I to jest naprawdę bardzo e, jako tako irytujące, bo chciałem sobie dosłać naszej głównego bohaterki. I co my tutaj mamy? Akolitę mamy, tak? I to jest bardzo drażniące. Mam nadzieję, że to zmienią. Wiem, że znowu na to marudzę, ale to jest drażniące. E, akolitę powinienem mieć, więc, więc tego. Widzicie, on dosłownie tak samo wygląda, tak? W ogóle się w żaden sposób nie rozróżnia i... No i to jest trochę upierdliwe. Dorekrutujmy trochę e, stworzeń. Też mam, widzę, wykupione. E, dobra, tego akolitę sobie jeszcze dokupimy. Zbudujemy nowe budynki kasy. No nie ma tragedii jeźdźców, aszotów. Tylko nie wiem, czy ja miałem ich ulepszonych, czy nie. Zobaczymy zresztą. Wybudujmy sobie ich. No widzicie, no, no realnie to... Powiem wam... No nie, no jest ulepszony, no to realnie nie jestem w stanie tego zwerbować w tym momencie, nie? A czekajcie, czekajcie, czy, czy ta babeczka ma ulepszony? No chyba tak, no, no to jest coś tutaj, powinni coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że nad tym pracują, bo myślę wiele... E, najwyżej doślemy w kolejnej turze. Wiele osób na pewno na to narzeka i wcale się nie dziwię. Wcale się nie dziwię, bo to jest dość, dość takie trochę wkurzające i męczące. Dorobię sobie oczywiście budyneczek jakiś tutaj. E, chciałbym mieć ostatni poziom tak naprawdę. Rozjemcy już tutaj możemy gdzieś rekrutować, gildię magów. Rynek kultystów. W sumie to mi się nie opłaca tych kultystów tutaj robić. Zróbmy sobie jeszcze jakieś prawa do przodu. <clears throat> Surowców mamy aż za dość.
Um, plus dziesięć many, spoko prawo, uważam, że w porządku. Kultyści też niech biją, bo oni są naprawdę silni i przyjemnie tutaj biją, nie będę tutaj mówił, że nie, bo to jest naprawdę przyjemne. Tutaj mam jakąś fajną puszkę, no gdzieś tam spróbujemy to chyba sobie gdzieś zrobić za chwilę. Mm, dobra, podejdziemy sobie tutaj naszym mainem, siostrą Kairi. Zrobimy sobie jeszcze wiernych rycerzy, no niekoniecznie, no tego Feniksa już robiłem. Zróbmy sobie to. No, no jakby to wygrywam bez problemu, nie? To jest jakby... E, kryształ, klejnot i rtęć. Pff, spoko sprawa, nie? Jakieś śmieszne jednostki, nie wiem w sumie co to jest nawet. <laughs> Okej, straciłem coś, więc sobie powalczymy, bo jednak trochę to słabo wyszło, że ja aż tyle, tyle straciłem, nie? Biorąc pod uwagę, że nie powinienem tracić. To jest jakiś paśniowy smok, okej, wygląda tandetnie. I ko... kociorożec, nie... <laughs> Co kurwa? Co? Kociorożec? Ja, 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 jak, jakim cudem kociorożec? No bez przesady, no. No nie wiem, co mnie tak bardzo mocno zbiło, ale szczerze powiem, że muszę walnąć tymi obrażeniami. No nie zadaję obrażeń na tyle. Dobra, no to jednego ko kociorożca zabijemy. O, ten baśniowy smok chyba mnie zabolał. Ile ty masz? dwieście punktów życia. Dobra, spróbujemy, może nie zginę. Dobra, dobrze, nie zaatakował mi Feniksa więcej razy. Bardzo dobrze. E, realnie no to już go sprzątnę, bo jakby już kontrę zabraliśmy. Więc z naszego punktu widzenia to już spoko. Pocisnę trochę tych z boku. No bo też są dość twardzi, te kociorożce. Z tego co widzę. E, są twarde. Dobrze, tutaj mogę podejść i go zbić. Potem jeszcze mam tobą strzała. Gdzie jest tych trój? Nie, dobra, pójdę i go zbiję. Bo to będzie... Co to było? A, dlatego ja straciłem tego tyle. A. No to teraz, moi drodzy, wszystko ma sens, jak to stworzenie ginie. Popieprzone. Tego się nie spodziewałem, nie? Jeszcze niski moral dostałem. Nie mogę pojedynczo zaatakować?
Nie chcę tak zrobić, bo to jest niebezpieczne, nie? Jakby popieprzona jednostka, nie? Wolę tak zrobić, czarem go zbić, nie? A to jestem, mogę jakby go zaatakować, tylko... Tylko widzę, zawsze mi atakuje. Um... No nie, no tak mi atakuje w miarę okej. Dobra, już, już ten smoczek nie bije dużo, więc spoko. Nie wyszło najgorzej, straciłem tylko jednego tylko typka. Przedtem stracił dwóch komputer, więc wyszło spoko, no. Te kocio, kociorożce to jakieś popieprzone stworki tak naprawdę. Idę po tą puszkę tam do góry. Szczątki blasku, jakaś łatwa walka. Nie wiem, co tam nawet jest. Czerwie. To czerw to jest to, no to to bym chciał zdobyć w sumie. Niech ucieknie sobie. Dobra, nie ma więcej jakby ruchu, więc kolejna turka. Bardzo miło mi, że jesteście, bardzo fajnie, że oglądacie. Ma być już ogłoszono oficjalnie powiększoną mapę bitewną, więc to też bardzo spoko z tego punktu widzenia. Cieszy mnie to, bo to się może realnie przydać. Może to bardzo dobrze zadziałać. Widzicie, tego mam, widzicie, nieulepszonego, nie? Więc jakby z mojej strony, no to też tu... Kurde, tak to szału nie ma, nie? Jakby... Co ja mam tych sześć meduz zamiast tych zabrać? No to chyba tak. Na ten moment, nie? No i tego trzeba byłoby w sumie tak naprawdę... Tak naprawdę ulepszyć, nie? Mogę ulepszyć w ogóle e, artefakt za to. O, co ciekawe, to tego to w sumie nie wiedziałem. Nie wiem, co będzie lepsze. siedemnaście piętnaście czy meduzy? No na ten moment, jak na razie, według mnie meduzy. A te, te po prostu będziemy musieli wrócić i sobie donieść, dorekrutować, nie? Nawet możemy to po prostu wymienić, tak? I tego puścimy, żeby to też jeździ z Asgatów, a tutaj wziąłem tego nieulepszonego w końcu. No właśnie, zaklinacz Asgatów, czyli ten ulepszony, więc to dobrze zrobiłem. I teraz w tym zamku, który tu mam, potrzebuję ulepszyć tych Asgatów po prostu, nie? I żeby teraz móc tego drugiego jakby typka dorekrutowywać, tak? No, bo on naprawdę fajnie bije, on jest bardzo, bardzo przyjemny, nie? Więc tutaj... E, dobra, atak. Komputer bez strat pokonał. No i fajnie, kolejne czerwy wpadły, to w sumie spoko sprawa.
Eee, dobra, zniszcz przeciwnika, nie powinienem nie stracić. No a jednak straciłem, nie? Więc... Więc trochę słabo to wyszło, będę musiał to chyba powtórzyć. Słabo to wyszło, że straciłem. O nie wiem czemu w sumie straciłem. Ty nie strzelasz, no ten strzela typek mały, taki pieronek. Więc go trzeba po prostu trochę tutaj przycisnąć, nie? Na razie połejtować trzeba. Niski moral coś dostało. Dobra, no ładnie bije tutaj, nie? Jakby tu obrażenia mam nawet dobre. Mam tą zdolność. Ale to niewiele zmienia, więc bijmy po prostu tak, nie dzielmy sobie tych obrażeń. Nie dzielmy sobie tych obrażeń, bo to realnie nie ma sensu. No tutaj dostaję, żeby go zadać mu obrażenia, takie mam wrażenie. W tą czas, ale wtedy on mnie dostanie. Więc mi się nie śpieszy. Nie śpieszy mi się, na spokojnie sobie poczekamy. Dobra, Feniks. Feniks może się w sumie bić. Jesteś wystarczająco twardy, żeby się tym tak naprawdę nie przejmować. Trochę go tutaj osłabimy. Dobijemy sobie od ciebie, żebyś mi nie zadał obrażeń, nie? No zaraz dostanę bęcki pewnie tym. Nie śpieszmy się. Wszystko pod kontrolą, na spokojnie sobie klikajmy. On zaraz będzie musiał podejść. Ale naprawdę dobre obrażenia robię, więc... No, ten jest naprawdę silny. W szczególności, że on nie ma, nie ma kontereczki, nie? Czerwik sobie tutaj trochę poszaleje, on jest jakoś twardy, ale wystarczająco silny. Ty sobie walniesz go z hita, nie? No ładnie, ładnie bijemy. No to zresztą to są tylko szkielety, nie? Więc z tego punktu widzenia nie ma to dla nas różnicy, bo i tak czy tak są to obrażenia bardzo duże. I raczej wyszło według mnie spoko. Podstawowa magia tajemna nie. Powiększmy sobie to szczęście. Szczęśliwy traf, więcej złota. Magia pierwotna, no magia zmierzchu, no ale jeden procent większą szansę na szczęśliwy tak za każdy punkt szczęścia. No ile mamy tego szczęścia? No niedużo w sumie, ale jakbyśmy gdzieś zdobyli jeszcze jakieś szczęście. O, piętnaście tysięcy dostaliśmy, super. No to teraz realnie z kasą nie będzie problemu, będziemy mogli sobie budować nowe, nowe bu- budynki. Dobra, kolejna jakaś jednostka, wielkie, wielkie szotch. Śmieszna jednostka w sumie, ta schizma to ma tak popieprzone te jednostki. Takie dziwne, takie, takie niepasujące do Heroesów w ogóle. Plus trzy ataku jakiś artefakt.
Ale to co mam, to jest dużo, dużo silniejsze, więc tutaj to pozostaje, tak? Idziemy chyba cisnąć dalej. Idziemy chyba po prostu niszczyć dalej, zdobywać dalej, nie? Kolejną strefę. Czy idziemy do strefy północnej na razie? A może to zostawmy. To już co nieco żeśmy zdobyli. To możemy zrobić, powalczyć. Bo czemu nie, zawsze trochę doświadczenia. Szczątki brzasku. No niekoniecznie potrzebuję kolejnych jednostek. Dobra, wrócimy się i pójdziemy od północy sobie zdobywać kolejne tereny. Po prostu pójdę. Może to być głupie. O, to jest fajna zdolność, to sobie tam pójdziemy. E, tym się wycofujemy do tego zamku, żeby się do, dorekrutował. A tobą po prostu, żeby też był jakiś bohater. Nie, pięknie. I teraz w tym środkowym zameczku sobie pykniemy. Kasy mamy teraz bardzo dużo. Konkuby byśmy chcieli tutaj zrekrutować, to by było dobre. Oraz w głównym zamku bym chciał, no nie wiem, czy te mury ostatecznie zrobiłem, żeby zwiększyć tutaj yy, te przyrosty. Mhm, to już trochę za późno będzie. Ale przeżyjemy, zobaczymy. Tu <laughs> nie ma się co czym przejmować. To jest bardzo w sumie taka przyjemna. Mnie to ciekawi tą kampanię, rękowanie realnie, bo tam jebusy i tak dalej, to sobie pewnie odpuszczę. Znaczy według mnie nie ma szans przebić Heroesa czy, czy, czy biorąc pod uwagę, że na przykład teraz, e, że na przykład teraz to, to mi jest potrzebne patrząc na surowce, że wyszła nowa frakcja. W ogóle ja nie grałem H O T już po drugiej fak- frakcji, czyli Factory, a teraz już jeszcze kolejna frakcja. Więc z mojego punktu widzenia mam zajebiście dużo, dużo do nadrobienia, nie? E, bardzo dużo do nadrobienia mam i chciałbym to skorzystać z tego i, i spróbuję z tego skorzystać, nie? Jakby uważam, że, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby skorzystać, tak? Korzystać na tym, bo pograć sobie, popatrzeć, może... Mm, może, może to wrzucę coś na kanał w sumie, nie wiem, jestem ciekawy, bo jestem po prostu ciekawy. Są takie po prostu fakty, nie? Jestem ciekawy, jak to będzie gdzieś tam wyglądać.
No. Okej, dobra, dorekrutujmy sobie te konkub-, konkubików trochę sobie dorekrutujemy. Tych oraz tych, jak najbardziej. Oraz tutaj ulepszymy sobie stworzenie. Dobrze. Kur-, konkuby, rozjemcy. O, ulepszymy sobie konkub-, konkuby, o. No to będzie w sumie spoko opcja ulepsz, tylko na które? E, takie strzelające jakimiś mrozami, e, sąsiadujących, no, mogę... To czy skupienia, atak dystansowy. Okej. Okej, jakiś taki atak po prostu. A statystyki, kto jest szybsza? No ta jest częściej. No to, i, to skupimy się na tym, że weźmiemy to, co jest do, dostępne jako tako do inicjatywy, żeby to mieć. No meduzy są fa fajne. Nie wiem, czy meduzy nie są lepsze od tych czerwi tak naprawdę. Tak mi się wydaje, bo czerw to jest taki poziom szósty w sumie. E, ale dobra, na razie potrzebujemy, ci strzelcy są tutaj bardzo dobrzy, więc sobie to zrobimy. Nie mamy tutaj za bardzo też ruchu. Okej, dobrze, kolejna tureczka, akceptujemy. Już wybudowałem w głównym budynku. Moja wina, moja, moja bardzo wielka wina. Budujemy sobie mury. Mhm, kasy, no nie przyrasta dużo tej kasy. No trochę z tym zszedłem na psy i się stwierdziłem, że a po co mi ten hajs? No i teraz to boli, boli, że nie ma kasy w ogóle. Nie mamy też drewna, więc sobie muszę tutaj mm, dorzucić to. To jest takie właśnie fajne, nie fajne, nie? Jakby okej, ale nie okej, nie? Jakby różnie z tym jest. Wiem, że gadam jak debil, ale... Dobra, straciłem trochę ruchu. Okej, zbierajmy doświadczenie, jakiś artefakt. Talia zaklęć. To jest spoko do antyzaklęć. Idziemy to zrobić. O, komputer stracił jed-, coś, stracił, nie podobasz mi się tutaj, więc walka oczywiście. Jeśli coś straciłem, to ja tutaj nie będę tutaj czekał, tylko od razu będę cisnął i walczył, nie? No bo on jest dość, bardzo ma ogromną inicjatywę, ale ja mamy czary, realnie mamy bardzo mocne.
Nie wiem, który jest realnie ulepszony, nie? To jest w sumie pytanie, tak? To jest szerszeń. Szarańcza żniwiarze, no to ten jest ulepszony ostatecznie w sumie. Okej, dobra. Trudno się mówi, żyje się, że tak to powiem, dalej i daleko. Obijmy ich, bo on naprawdę mnie dużo zaatakował. Ten jest mniej twardy, ten jest... Ten ma większą inicjatywę w sumie, z tego co zrozumiałem. Chyba szczęście poszło, nigdzie mi to nie pisze. No je, jest... Tak, no. Nie wiem, ile to więcej obrażeń zadaje. Okej, ty sobie strzelisz. Dobra, poobijani są, nie? No i mogę teraz w sumie go bić. Jak już jest poobijany, na tyle mi nie zada obrażeń, żeby mi ktoś zginął tutaj. To nie jest realnie, realnie możliwe, żeby coś takiego się wydarzyło. E, Feniks robi robotę też. No jest dość, no coś tam oddał, nie? Ale... Czy tyle, żeby się realnie tym przejmować? Niski morals. No twardy jest, ale to zaatakował jednostkę, która ma jakby te boosty, czyli jest jej więcej z pasywki zdolności umiejętności frakcyjnej. I wyszło bardzo przyjemnie, zwiększone wybitne szczęście. Idziemy w wybitne szczęście. Zaklęcia również mogą, zadając... O, o, to fajnie to zaklęcie dwa razy. Umarłe Brytany, no to fajnie, fajnie tutaj. Ty z czerwami idź do przodu, pozwiedzaj coś. Przecież się zablokowałem trochę. Chyba nie przejdę, okej, stos rytualny, to idziemy sobie to zdobyć. No i tyle, nie? Dobra, jest, moi drodzy, dwadzieścia minut, więc tutaj będę kończył odcinek, bo te odcinki miały być krótsze. Poznaję, poznajemy sobie tą frakcję, klikamy, zostanie tak naprawdę jeszcze dwa odcinki, bo to trzeci odcinek. Zostawcie łapkę, komentarz, bawcie się dobrze i do zobaczenia na innych moich seriach. Wbijajcie na rękowanie, na Heroesa pięć, mam Heroesa sześć, Heroesa siedem, e, jakieś Total War, jakieś Heroes trzy czasami nawet były. Więc jest bardzo dużo fajnych rzeczy, fajnych filmików, ważnych spraw, więc zachęcam do pozostania na kanale i życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia, miłego weekendu, bo to wrzucę w poniedziałek, więc jeszcze jutro jest weekend, więc trzymajcie się ciepło. Długi weekend, bo jest święto. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!